Wodzu wita w kolejnym demonie na kanale. Dzisiaj mamy grę Boreas. Gra nie ma języka polskiego, nie ma menu, nie ma daty premiery. Trzy razy nie. Wiecie, tak się gra zaczęła. To jest początek gry. Tu jakby niczego tutaj nie przegapiliście. Nic się nie uruchomiło. On coś do mnie powiedział, tylko ten ptaszor. Pacą się skacze, dobra? Nie wiem, co ja mam zrobić. Prawda? A, widzę, podświetla się, dobra. No dobra. Grafika mi się nie podoba. Ale to mi. Wiecie, i co teraz mam? Okej, coś łowię. A chyba będzie idealnie, nie? Do tego czerwonego, tak zakładam. A jak zrobię do końca, to co? Dostałem, złapał coś mi wtedy. Dobra, podniosłem. I mam iść do ciebie, tak? No to idę do ciebie. No jestem. A miałem przyjść do ciebie. Nie wiem, co mam zrobić. Aha, no dobra, dwie podniosłem. Okej, dobra. Mogę łowić więcej ryb. Dobra, idę łowić więcej ryb. Już nawet wiem, jak to działa. Aha, dobra. Tu mam się nie siłować z tym. Ale czemu nic nie gadasz, jak złowiłem coś? No, próbuję to podnieść, ale nie mogę.
To wszystko działa. Mamy zmienić layer teraz? Żeby włożyć te? Gra tego nie mówi oczywiście. Nie działa. Ptaszor, co mam zrobić? Ale nie... A, jest na dole, dobra, widzę, mam wrócić do pieca. Jezus. Super, że tak nieoczywiste. Jara się. Słuchajcie, to pewnie zaraz mi się odpali zaraz coś. Tam już mi się świeci u góry dwa kółka. No dobra, jest to jakaś taki minigierki, pełno minigierek tutaj jest. Rozwijam, tu zwijam pewnie, tak? Nie, przestawiam. Przekręcam to w jakiś sposób. A widzę, ten lewy żagiel przekręcam. Nie wiem. Teraz co mam kliknąć? Teraz tu mam kliknąć. No dobra, czyli tutaj, ok. Jest trochę zarządzania. Nie, nie było już za duże. To się pali na żółto. Ptaszor się pali na żółto. Ale ptaszor, ja chciałem jeszcze trochę połowić. Ja nic nie złowiłem tak naprawdę. Ptaszor spierniczył, a tu się burza zaczęła. Czemu mnie z kamera mi się zanurza? Nie jest to wygodne. Teraz staniemy na środku. Bo ptaszor sobie uciekł. Ale że tu nie ma żadnego menu. To nawet nie jest jak z tej gry wyjść teraz, słuchajcie. Chyba że zaraz coś się pojawi. Udało mi się przeżyć burzę. Teraz mogę wybrać, słuchajcie. Teraz dopiero to działa, ale settingsów, jak widzicie, nie ma. Dobra, idę zobaczyć. Mogę biegać, super. Ptaszor.
Ktoś do mnie gada. Nie słucham go nawet. To jest wszystko zepsute. Dobra, jest jakaś fabułka. To, czy to żeby był nasza hawirka? Trochę wygląda, co? Jak nasza hawirka. Czy ja byłem wszędzie, ptaszor? Czy może gdzieś nie byłem? Coś mi się świeci na żółto. Gdzie są te ryby, które złowiłem? Ej! Ej! Ej, gdzie są te ryby? Ptaszor! Ptaszor, kto mi zeżarł ryby? No wiem, że tu coś jeszcze muszę zrobić. To jest balkon. Jak mam wyjść na ten balkon? No dobra, słuchajcie. No i znowu się zaciąłem. Chodzi w deskę, tekstura. No bo nie ma innego wyjścia tutaj, nie? Ja nie jestem ślepy, nie? Nie jestem. Czy jestem ślepy? Chodzę, klikam, napierniczam E. Bo tam spada ewidentnie z tego. Nie wiem. Wszędzie byłem. Drugi raz escape'em raz wejdę, ale już escape'em nie wyjdę. Już nie można wyjść escape'em. Już muszę kliknąć myszką. Jezus, tutaj? Naprawdę? To jest moja wyspa, tak? To tu bym chciał, no. To tu bym chciał. To tu. Tu. A tu jest podświetlone, więc chyba muszę tu. Dobra, lighthouse jest zepsuty. Płyniemy gdzieś dalej. Tak nie robi się samouczków. Absolutnie jest to zrobione źle. Tu nawet nie ma dyskusji na ten temat. To coś innego.
A z tym co mam zrobić na przykład? Mogłem wziąć dwa. To nie jest napisane, co z tym zrobić, a nie było w samouczku. To jest jakieś zboże, zakładam. Pszenica, zboże. Fail. To się zepsuło? Chyba zepsuło. Jak ja mam to naprawić? Tu jest coś do naprawienia? Taszor, jesteś, gadasz do mnie coś? Mogę coś kliknąć? Tu jest coś do kliknięcia? Wiatr, którą stronę wieje? Aha, rozumiem, dobra. Chyba zamysł jest taki, że żagiel powinien być na tym czerwonym, bo to czerwone się przesunęło. Tak? Tak zakładam, że o to chodzi. Ale to chyba zepsułem, tak? Już nie jest zepsute. Nie, było zepsute, już nie jest. Zupełnie nie rozumiem tej mechaniki. To jest olej. Masz olej. Zakładam, że olej tam ma być. Ciuchy. Weź spal ciuchy. Tyle mi powiedzieli, co mogę z tym zrobić, że weź to spal. Ciuchy, pac. Drewno, pac. Na razie łowienie jest zupełnie bez sensu, bo nic mi nie daje. Zapierniczam jako szalały. W ogóle ja mogę łowić w takim tempie? Dobrze. A wiem, gdzie płynę, jak płynę? Cokolwiek wiem o płynięciu? I złoto, po coś mi się... Po co ja to złowiłem? Tak zapierniczam jak Messerschmitt. Nie mogę łowić teraz? Tam się przesunęło, że nie mogę łowić. U góry to kółko, widzicie? Na łowienie. Wiatr. O, wiatr się na razie nie zmienia. Nie mogę łowić chyba dalej. Już mogę. Jest jakiś max. Dopłynąłem do Heburga. I tu są ludzie. Co się stało z tymi rybami z samouczka? Bo teraz mi nie zabrali moich skrzynek. Cześć ludzie. Cześć, ty coś pewnie kupisz, co?
Dobro. Bra.
Dobra, no 3 mam akurat. A mogę 3 na raz podnieść? Dam ci te najmniej wartościowe. Mogę 3. Super. I chodzi tak samo. Też dostałem. Też to podnieść. Tam, że jak w barie mam na zaskoczyć.
Bla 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 bla
Blah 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 blah.
bla bla
No. Tak, jest zepsute. Chciałbym naprawić.
Bla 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 bla
Ble, ble, ble. Ciekawe, czy ktoś pod to głos podkładał.
Bla bla.
Mogę, to jest zablokowane. Nie. A byłem tu. Mogę poprosić gdzie indziej, ale dobra, dzięki wielkie za uwagę. Widzimy się w kolejnym odcinku. To nie jest dobre demo. Nie jest dobre demo. Nie ma opcji, nie mogę wyjść. Tu jest tak wiele rzeczy niedopracowanych, słuchajcie. Gra nie ma daty premiery. Może niech lepiej nie ma. Dobra, dzięki wielkie za uwagę. Nara.